Ale później tam, wiesz, się popieprzyło, ja przez kontuzję musiałem zarezygnować i tak to niestety wyszło. Kontuzja kolana wyszła.
Ile osób podeszło?
A w ogóle cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z C S A. <laughs> Jezu, no Seweryn. Zapomniałem, gdzie klikłem nagrywanie. Ale co mówiłeś wcześniej? Nie usłyszałem.
Ajajaj. pięćdziesiąt cztery w dwóch dostał. Kocjak. Ma... Mało. Poczekaj, ty, skasuj, skasuj go, skasuj, no z noża. No nie.
Czekaj, bo...
Nie, z noża! Dawaj, lecisz na niego, on ma mniej od ciebie. Idziesz. Nie no. Dawaj. Dobrze jest.
<laughs>
Jest początek dobry.
Jest przepiękny początek. A co ty mówiłeś wcześniej?
Ja też chciałem go znożować, ale... Nie. No nie, wyjechali tak szybko, że to jest hit. Obaj są tutaj, o prawej stronie, ty patrz się tutaj, no. Drugi też tam jest.
Ja właśnie, poszedłem.
Nie, jednak nie.
Ja zamiast ten obracać myszkę, to strzelam w podłogę.
On zmienił po prostu, on poszedł tam po, po, po prawo.
<laughs> Też mam. A, bo ty tamtego miałeś. Zapomniałem o nim.
A
Mi wyszedł z tego, z, z drzwi.
tata to po prostu do mnie mówił.
<laughs>
A ty mówisz, ja też mam. To musisz pokazać na odcinku, że masz sok do wody w domu.
Myślałem, myśl, myśl, myślałem, że ci chodzi, że masz przeciwnika.
Musisz pokazać, że masz sok do wody w domu.
O, myślałem, że masz typka, chodzi ci.
Ale nie, chodziło o sok do wody. Musisz pokazać, że go masz. Na odcinku. Jak nie, to okaże się kłamcą.
No bo mam. No bo mam.
To pokaż. Bo jak to, to okaże się kłamcą.
Ten tekst. Ja pierdzielę. Skąd on strzela z dołu?
Tak. Jest tam. Poleciał. Brawo. Jak nie pokażesz, że masz sok do wody, to mu okaże się totalnym kłamcą.
Proszę. Woda? A tu sok.
Ale smakowy?
Tak jakby.
Wiesz, mówię o takim soku, co się ten i dolewa się wodę. No.
Ten sok u mnie już leży cały dzień. Zapomniałem go wypić.
Ale to jest normalny sok, czy ten?
Multivitamina.
To nie o taki sok chodziło.
<laughs> Wiem, śmieję się właśnie.
To kłamcą jesteś, no. Tak się nie bawimy.
Nieprawda.
Prawda.
Nie, nie, ale to mecz chcę przegrać, to nie może być na YouTube. <laughs> Nie, no ten to, to powiedział, okłamałeś teammate'a, co za skandal, nie? Dobra, leży typek.
Aj, y, scout na daleko. Weź A W P sobie. Albo nawet nie musisz. No nie. Będzie. Nie. Łopanie. Full auto zabijaki.
Przecież jak on dostał?
Ale...
dziewięćdziesiąt jeden w pięć on dostał.
Dlatego mówię ci, weź sobie A W P moją, bo leżała koło ciebie.
No, dziękuję bardzo. <laughs> Ja znowu gram to samo teraz. Coś tam zostało, ale mało. Aha, przybiegł mu z pomocą, dwadzieścia dwa dostał i sześćdziesiąt sześć. Także jednego masz na hita. Zostało mu zaledwie trzydzieści cztery H P. Pamiętaj, to musi być pięć dwa, to nie może być cztery trzy. Uuu, ale fart.
A jaki fart, to czysty skill.
To był największy fart, jaki widziałem. Pokaż, że masz skill.
Jaja.
O, to nie ta strona. Pa, teraz ci zas...
O, może przyjść. To jest ten problem.
Uuu, uuu. No dawaj go.
Uhuhu, ale wcelowany byłem idealnie. Wszystko pod kontrolą.
Ale on tak musiał to zrobić, żeby na trzy...
Tu, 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 tu. <laughs> To jest zwycięstwo.
Rozwala, rozwala, to bo, bo jak ja się rozbroję, to będzie źle.
Tu, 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 tu.
Kurde, no, brakuje mi na A W P. <laughs> Dziękuję bardzo, zagram sobie z P dziewięćdziesiąt w tej rundzie, trudno.
Odcinek. A w sumie koło. Oj, oj, oj! Prawie go bym miał.
Ale prawie to daleko, wiesz o tym. <laughs>
Ale mi sprzedał.
Dziękuję bardzo. Właśnie zostałem jeden na dwa.
Masz go na spokojnie, masz ich dwóch. Jeden A W P ma, więc ty masz przewagę na blisko. Może się schowaj i szans nie mają żadnych.
Wygina śmiało ciało.
Czemuś ty zareagował? On cię nie...
<laughs> Mam to po prostu.
On cię nawet nie zauważył. On cię nie zauważył nawet. To najlepsze to jest.
No ja lecę na kile. <laughs>
Wiesz, jakbyś nie... Lecę na tryb serii.
No czemu ja w ogóle idę tędy, a nie...
Chodź, chodź, chodź.
O, fuck.
Na respekt. Chodź. Idź pierwszy jak to.
Jej, jak to pięknie wyszło. Ale to ładnie wygląda, uroczyste, będzie święto chyba jakieś.
A, kurde, skauta ma. Dobra, na spokojnie.
Nie, nie umiem strzelać. Co jest?
Ma zeza.
Ty no.
Ale zez.
Coś ty powiedział.
Powiedziałem, że ma zeza.
Patrz, jakie uroczyste świeczki, jakieś co tylko.
Nawet. Ale to się nie liczy, jak nie zaplantowałeś tak.
Liczy się wszystko.
Nie.
Najpiękniejszy to jest skill. Pamiętaj.
To jest, y, to jest gówno.
<laughs> Że co? Tylko pamiętaj, że...
To jest fart. No.
O, banany, chleb.
Banana.
Ty nie dostaniesz.
Ja banana lubię.
<laughs> Ja wiem, że lubisz banany. Ja, ale... Znowu muszę robić mecz za ciebie.
No ja ci się wykazę na odcinku jakiś. Uważaj na plecy.
Przecież dopiero co je masowałeś.
Uważaj na dole. Matole.
Ja ci zaraz dam matoła. Koziołku.
Uważaj na górę. Masz auto, masz furę.
Co oni mają takie pyski ponure?
Dawaj, lecisz.
Gramy koncert dla niespełnosprawnych dzieci.
Gdzie marzenia?
I się spełniają.
Są, są upadki.
Wpadki. Bo to są największe wpadki.
Jak mi dał? Co daje z tego auga?
No przecież się daje tak samo załkę zawsze. Co ty mnie nie znasz?
Zobacz. Dobra, za chwilę biorę auga i się wnerwiłem się, teraz biorę auga.
Patrz. Patrz na to. Ty już nie weźmiesz żadnej broni w tym meczu, bo ja to wygrywam.
Nie będzie nikt, nie będzie nikt auga brał. To jest moja broń.
Wiesz. Nie.
Tak.
Auk to moja broń.
Ale.
Nie wiem, czemu ja tak ryzykuję. Wszystko mi się...
Czy dasz radę, czy nie?
Czemu ty zostawiłeś pakę mi na drugim końcu miasta?
Bo ty jej nie wziąłeś.
Gdzie ona jest?
Tutaj przy tym tym. Ty debil jesteś, czy debil? Poszedłeś po prostu do przodu i nie wziąłeś jej, no.
No ty. Ty ją wyrzuciłeś.
A cały czas tam leżała.
W tym momencie. <laughs>
Dawaj, lecimy. Po wygraną.
O nie, no nie.
Skubaniec. Podjechał.
Kiedy ty, kiedy ty zginąłeś?
Od razu, bo ja po tej drabince do góry szedłem, a on w tym momencie wyjechał.
Ja to mam ciężkie życie. Wszystkie mecze muszę sam grać. <laughs> Jak my to zremisujemy, to ja cię normalnie powieszę na tej kalawerii.
Na serio? Umiem tego gościa rozgryźć.
Mamy koniec.
F Z M, kurde.
On tu powinien być w sumie.
Tak.
Ale go tu nie będzie. Będzie dzięki na to.
Po lewej stronie będzie. Tutaj będzie.
No i niech będzie go tutaj.
Skitrany będzie z skrzynkami.
Nie.
Skąd wiesz? Nie.
Mówiłem.
Tutaj będzie.
Może.
Tak.
Ale go nie ma.
To pewnie się obstrał i pojechał do domu.
Mam dwadzieścia sekund. Nie mam smoka, nie mam nic.
Będzie game over. Na dole pewnie jest.
Na pewno.
Jednak nie. Słyszysz go, słyszysz? Moje drzwi chyba.
Cicho. Ty, gdzie ja pakę zaplątywałem?
Lecisz. Ej, nie wychylaj się. Jak on będzie w tą stronę szedł, to wgraj z nim kotka i myszkę. I tutaj, tutaj, tutaj. Jak on będzie tutaj szedł.
Gdzie, bo mi się ręka poci.
Graj z nim w kotka i myszkę. Graj z nim w kotka.
Lubię tak.
Uwielbiam.
Nie umiem grać w kotka i myszkę, nie umiem tego.
To jest najprostsza gra jaka jest.
W kotka i myszkę to ja tylko potrafię grać z sobą, a gramy jeden na jeden. <laughs>
Kotka i myszka to też...
Jak ja to zremisuję, to ja już... Nie wiem.
Dobra. Zobacz sobie tam.
Ja wyjdę z siebie dzisiaj.
Ale ten z mida naprawdę wali mocno.
W ogóle teraz zauważyłem, że mam, że był zapauzowany odcinek, nie wiem, czy nagrała się końcówka tego meczu. Teraz nie jestem w stanie powiedzieć, wygraliśmy w każdym razie dziewięć siedem. Jeżeli ja to mówię bezcelowo, to po prostu brawo ja, ale no... Niestety. Mam nadzieję, że się, mam, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że się nagrało, także łapka w górę, komentarze, subskrypcje, ktoś tam do następnego i siema.
Hip, hip, hura. No i cześć.